Dzisiaj się bawię w spuszczanie tej leczniczej wody z brzozy. Już mam tyle. A dosłownie co zrobiłem to 15-20 minut temu? Może 20 minut temu. Naprawdę bardzo intensywnie leci ta woda. Nawiertka, przywiązana butelka sznureczkiem i woda się spuszcza. Z czterech drzew spuszczam. Tu już mam tyle. Przy następnym drzewie tyle. Oczywiście analogicznie zanim rurkę dorobiłem, zanim co, no to też wiadomo, że tam już ciekło, a dopiero stwierdziłem, że założę więcej butelek. Tu jest tyle, tylko że widzę, że tu jest czyściutka biała. Tu jest czyściutka biała, nie wiem czemu. Starsze drzewo może? Aż widać tam w butelce, jak bielutko jest. A tu jest taka żółta. Może ktoś z Was wie, dlaczego jest żółta woda z brzozy. Jedna, a druga biała. I czwarte drzewo, ostatnie, które nawierciłem, jest dopiero tyle, ale to najkrócej cieknie. I też jest bielutka. Ciekawe, czy ona później zżółknie. Nabita rureczka, stal nierdzewna. Jakieś 50 cm od ziemi. Pierwszą nabiłem tak wysoko, że z 1,20 m, 1,30 m od ziemi. A resztę nabiłem już tak nisko. Podobno zdrowe. Tam sobie sok cieknie. A ja idę podlać trawę i jeden sprysk naprawić, bo mi się popsuł. I zamiast wodę podlewać, to on kurde rozlewa dookoła siebie. Pękł mi tu korek, kurde, i sadzi wodą koło sprysku. Sam z siebie pękł. Ja go ani dokręcałem, ani nic. No jest rozsadzony na zgrzewie i sadzi. To ten sam gwint?
Co?
Ten sam.
Okręcasz to?
Tak.
A nie będzie na mnie leciało?
Dobra, tylko trzeba tu pakuły nawinąć, żeby to uszczelnić.
Będą ciągę.
Dobra, pakuła nawinięta. Mam nadzieję, że to uszczelni. Korek trochę chamski i toporny, ale nie ma być ładnie, tylko ma być szczelnie. Nie wiem, czemu tamten pękł. Kurde, w dodatku nie wziąłem żadnej żabki. Dobra, będzie szczelnie. Na pewno szczelniej niż z tamtym. No, teraz tak, teraz nie sadzi obok niego, tylko podlewa jak powinien. Kurde, kiedy ten bajzel sprzątnę sprzed tego domu. Dobra, tam się podlewa. Cieplutko. A idę wam coś powiedzieć. Jest drugie jakby fopa majstra.
A mianowicie zrobił za dużą tą skrzynkę, jest za mała wysokość <laughs> na lodówkę o 7 cm. Najlepsze jest to, że jak zadzwoniłem do niego i powiedziałem mu, że jest szerokością się wszystko zgadza, tylko jest za nisko otwór, sam sprawdził na papierach, które ma. Raz, że ja mu wysyłałem taki nasz ten rysunek, który robiliśmy, ile ma mieć wysokości, a drugie, że on tu był i uzgadniał ze mną, ile ma mieć wysokości. I sam sprawdzał u siebie w komputerze i powiedział, że faktycznie ma podaną wysokość 193 cm, a jest zrobione 187. 194, sorry, a jest 187 teraz. O 7 cm się walnął i sam zachodzi w głowę, jakim cudem, skoro ma w formatkach tam wypisane, w tym, co sobie sam wypisuje i wiecie, komputer mu drukuje, jakie formatki pociąć, ma napisane ten wymiar, który ja mu podałem, a zrobił zły wymiar. Także walnął się, powiedział, nie ma sprawy, dorobi się drugą tą skrzynkę, drugą tą szafkę, mówi, jak przyjedzie mi montować do końca szafkę w łazience, to powiedział, to się tą kuwetę wymieni na drugą, mówi, nie ma problemu. Tak się zastanawiam, czy od niego nie odkupić tej szafki, po prostu ja sobie ją gdzieś zamontuję. Pewnie na nią miejsce znajdę. Ona się przyda, ona się nie zmarnuje. Gdzieś w garażu albo gdzieś gotowa szafka. Kwestia, ile on mi za nią powie. Jak już przyjedzie, to go przycisnę, bo będzie, wiecie, jakby tak pod ścianą, żeby tego nie wiózł z powrotem, powiem, ile za to chcesz, krakowskim targiem i tego. I ja sobie planuję przykręcić tą blendę tutaj do ściany, bo majster jej nie przykręcił, majster ją tylko, oni ją tylko postawili, wypojnowali, wypoziomowali, tak, przykręcili tą skrzynkę i to stoi i to jest samopas, tak. To mi się nie podoba. Nie mam do nich jakichś pretensji, bo to nie było jakoś w ich tym. Tu z tyłu myślę zrobię na dole, na środku i tu zrobię trzy dziury. Zaznaczy mi się automatycznie z tyłu, gdzie mam kołki wsadzić i będzie taki wkręt zapieprzę. Sfazuję, żeby one się schowały i będzie elegancko. Tak. I co chciałem? Okap sobie powiesić. Przemalowałem to na biało z tyłu. Gniazdko jest... A, muszę założyć plastik. To zaraz zakładam plastik, wieszam okap, patrzę, czy on w ogóle działa. Bo co najlepsze w okapie, tu co już podłączyłem, światełko. A co najlepsze w okapie, miałem napisać do... Ale stwierdziłem, nie będę już z nimi walczył. Nie ma sensu, nie będę kruszył kopii, bo nie ma o co. Nie wiem, czy wam to pokażę. Bym musiał was z głowy zdjąć. Okap przyszedł do mnie i raz, że masa, która tam jest na przewodach, była w ogóle nieprzykręcona, śrubka latała luzem jakaś w środku w okapie i tu cała ta puszka elektryczna, która jest ta, też była w ogóle nieprzykręcona, ona latała luzem. I tak się zastanawiałem, czemu to lata luzem i dopiero znalazłem, gdzie są śrubki, gdzie to pasuje. Przykręciłem masę, ale jeszcze trzeba zobaczyć, czy ten okap działa, bo jak były takie chocki, klocki, że To niedokręcone, masa niedokręcona, śrubki latające w środku, to żeby się zaraz nie okazało, że ten okap nie działa. Także to muszę sprawdzić. Co do kuchni i waszych wycen. Muszę prześledzić wszystkie komentarze, kto jest najbliżej, albo kto wcelował pierwszy. To będzie w następnym filmiku. To jak poczekacie, to wrzucę pewnie w następnym filmiku, kto ma się do mnie zgłosić. Ale jestem zdziwiony, że tak wiele osób myśli, że taką kuchnię można kupić za 6 czy 7 tysięcy. Naprawdę, kurczę, nieznajomość rynku przeokrutna jest w wielu osobach. Ja oczywiście z nikogo się nie śmieję, no bo jak ktoś nie obcuje z tym na co dzień, no to nie ma zielonego pojęcia, ile to może kosztować, tak? Ale wiele osób, bardzo wiele osób twierdziło, że ta kuchnia może kosztować 6-7 tysięcy w tych granicach. Bardzo, bardzo, bardzo się myliliście. Znowu bardzo dużo osób było, z tego co widziałem, prześledzałem komentarze, bliziutko strasznie ceny, którą ja za to zapłaciłem. Nie wiem, czy ktoś wcelował, na pewno jest kilka osób bardzo blisko. Nie wiem, kto jest pierwszy, ale to sobie zobaczę po komentarzach. Chyba nie zobaczyłem, żeby ktoś jeszcze wcelował w punkt, ale to zobaczymy, jak przejrzę komentarze. Usiądę dziś albo jutro, przejrzę wszystkie komentarze i wam to wrzucę. I to jest na bieżąco. Dziś jest środa? Środa chyba. To ten filmik robię dziś i wrzucę go dziś. Prawdopodobnie szybko go zrenderuję, nie będę się bardzo na nim rozczulał. Wrzucę go dziś i mówię, w następnym filmiku postaram się wrzucić, kto ma się do mnie odezwać. Także oglądajcie następny filmik. I mówię, bardzo z was wiele osób nie ma zielonego pojęcia o tym, jakie są ceny za meble. O tych siłownikach mi niektórzy pisali, żebym wymienił na takie jakieś ramiona składane. Patrzyłem te ramiona po 30 parę złotych, tam blisko 40, 37, 40 zł. I faktycznie chyba je sobie kupię. Najpierw, wiecie, zrobię to, żeby to wolniej chodziło. Ktoś mi tam podsunął pomysł, żebym jeden siłownik zdjął. Ale jak zdejmę jeden siłownik, przykładowo ten, to bym musiał zdjąć ten, bo prędzej będzie tutaj z tej strony łapane, żeby naciskać tu, gdzie jest siłownik, żeby nie wyłamywać zawiasu, żeby szafka się nie chciała przekaszać w którąś stronę. Ale zaraz go odepnę i zobaczę, jak to będzie bez jednego siłownika. Czy to... O! Faktycznie. Powiem wam, że na jednym siłowniku idzie elegancko.
Leciutko i sobie radzi. Czyli chyba zostawię po jednym siłowniku. Jak się jeden... O Jezu, ale klepłem. Jak się jeden siłownik zesra... No, trzeba tu wyregulować zawias. Jak się jeden siłownik zesra, to założę drugi rezerwowy i tak w każdej szafce zdejmę. A jak mi się te siłowniki drugie, że tak powiem, zesrają, bo ktoś powiedział, że to jest badziewny siłownik. A co to jest, to wam pokażę Rejs. Mi to nic nie mówi, bo ja nie siedzę w meblach, także nie wiem, czy Rejs to jest dobra firma siłowników, czy nie. Ale widzę, że jeden sobie ładnie radzi. I tutaj te bąbelki nami będzie ładnie klepało. Będzie ciszej. Także po jednym siłowniku, a kiedyś wymienię na te ramiona, które mi tam też podesłaliście, żeby założyć, że te ramiona są fajne, bo lekko chodzą i trzymają szafkę w każdej pozycji, w której otworzycie. Także każda podpowiedź jest coś warta. Z każdej podpowiedzi idzie coś wydedukować. Dobra, wieszam okap. Wieszam okap, żeby go sprawdzić, żeby być pewnym, że on działa. I tego jest majonez. Odstawiłeś drabinę, a powinieneś przykręcić kuźwa gniazdko. Dobra, sięgniesz. Chociaż z metra cięty jestem. I taka to historia z meblami. A zaraz muszę wziąć kubek. Zostały mi tylko dwa kubki. Muszę zamówić więcej tych kubków. I muszę inaczej, że tak powiem, konstruować pytania, bo to było źle skonstruowane pytanie, kto pierwszy trafi. Bo... O kurde. Bo nie tak to powinno wyglądać, ale to przy następnym razie, jak będę robił... Kurwa, zaraz porysujesz blat. O. Coś piukło, ale... A czy ja go tak... Już? Niebezpiecznie mi się to nie podoba. Coś jest nie halo. Coś jest nie halo. A, bo przewód mi się dostał pod kurde okap. Dobra, zaraz do was wracam. No dobra, zobaczmy, czy działa, czy nie działa. Co jest? Chyba nie działa, chyba się popsuł. O kurwa, ale czujny jest. Drugi bieg. I trzeci. Wow!
Kurwa, szmatę wciągnął. Nie, no dobrze dotyk działa, jakoś tak palca jakieś upier... Nie, no nie wiem, o co chodzi. Światło się złapało. A, bo to trzeba... Coś źle robię. Trzeba po prostu mocno nacisnąć, tak jakby cały przycisk zakryć, a nie zakrywałem całego i dlatego nie łapał. O, teraz za każdym razem łapie. No dobra, działa. Działa, dmucha, wciąga, szmatę zeżar. I to tyle by było. No to wszystko jest elegancko. A jak te światełko nocne wystarczające będzie, okap i podblatowe. Tu zgasimy, tu zgasimy. O Jezu, świat i ludzie. Nawet za dużo tego światła. Takiego wieczornego. Z czegoś by trzeba było zrezygnować. No, sam okap. A samo podświetlenie? Też może być.